Witam wszystkich na moim kanale. Tym razem przychodzę do Was z albumem z kolekcji Tea Time. To jest Craft and You papiery. To jest taki album przygotowany dla takiej przemiłej pani. Pozdrawiam Cię, ciociu Gabrysiu. I wygląda tak. To jest grzbiet, kwiatek robiony. On jest robiony na takiej metalowej bazie. I tutaj koronki, taki styl shabby chic, yy, z koronkami, motylkami, kwiatkami. I właśnie to wygląda. Kropelki rosy widać. Takie metalowe elementy. A od góry widać yy, maty. To jest jeszcze tył. Mocowana wstążka, koronka jest na ćwieku. Przepiękne papiery. Urzekła mnie ta kolekcja od samego początku. I stwierdziłam, że zostawiam sobie taką specjalną jakąś okazję dla bliskiej mi osoby. No i padło na ciocię Gabrysię. Przemiłą skądinąd. E, I to jest ta kolekcja Tea Time, e, Craft and You. Jest mały bloczek i duży bloczek jeszcze. Piękne, kolorowe, no dużo kolorów, a jednocześnie są bardzo takie te papiery, no stonowane w sumie. No i teraz przejdźmy do oglądania. To są tak po kolei. Kieszonka. I tam porobiłam ci takie maty, w razie gdyby chciała sobie zdjęcia ponaklejać, dodatkowo powkładać takie maty, to sobie może właśnie wykorzystać. A teraz wykorzystam je do pokazania Wam, jak się z niego... Tutaj jest też kieszonka, taka mała, żeby móc sobie zdjęcie zahaczyć. Strasznie mi było żal zasłaniać tych papierów, ponieważ no, są po prostu piękne. Te ptaszki, właśnie jakieś filiżanki, yy, różyczki. Zachwyciły mnie. I tutaj właśnie jest taka mata czarna, a tu kwiaty. Tutaj znowu taka mikro kieszonka, żeby można było zahaczyć tylko zdjęcie albo matę. I do tego mata taka mała. Tutaj mamy taką stronę. Podnosimy sobie za kluczyk na magnesie i otwieramy.
I kolejna mata. Kolejna strona. Też tutaj można wsunąć sobie zdjęcie. Tutaj takie fajne dzieciaczki przy herbatce, przy ciastku. Bardzo fajne. Te papiery wypatrzyłam na kanale Your Juliet. To jest taka, taka osoba, która ma nie za dużo może tych filmików, ale właśnie tak ona mnie jak gdyby na, zainspirowała. Zaczęłam od filmów Scrap, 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 scrapkate, oglądania, przepraszam. I, i bardzo dużo się nauczyłam. Dziękuję Ci, Kasiu, w ogóle za to, że te filmiki zamieszczasz, dzielisz się z nami wiedzą, bo, bo to jest skarbnica wiedzy i, i na pewno wiele z nas zaczynało Twoją przygodę ze scrapbookingiem. A między innymi właśnie Your Juliet zwróciła moją uwagę na te papiery i, i też no, inspirowała mnie. Akurat może ten album nie przypomina żadnego z jej albumów, ale akurat tę kolekcję tutaj wypatrzyłam u niej i, i postanowiłam, że koniecznie muszę coś z tej kolekcji wykonać. Tutaj jest taka mata, krateczkę kuchenną, jak serwetka. Tu jest taki kwiatuszek też właśnie z koronką, taki styl właśnie shabby chic. Tutaj są takie metalowe elementy pod spodem, może widać. I tu znowu możemy sobie wsunąć matę, taką zakładkę. Albo wyjąć. Filiżanki fajne z dzbanuszkiem. Popołudniowa herbatka. I kolejna strona, tutaj mamy belly band. Też taki motylek z podnoszonymi skrzydełkami. Piękny papier, piękny po prostu. A mata do tego jest taka. Kwiatki, łączka taka. Oczywiście szkoda mi tych papierów znowu zasłaniać, więc kombinuję, jak tu robić, żeby te zdjęcia <laughs> wsuwać gdzieś. A tutaj mamy tutaj otwierane. Też można sobie zdjęcia tutaj zmieścić i na bokach, i na głównej macie. A to jest kolekcja akurat z innej firmy, bo to jest, to jest kolekcja Stamperii. Ten akurat papier i ten obok również to jest Stamperia.
Również przepiękne papiery polecam. Papiery Stamperii, bo są no, niesamowite, bardzo takie e, właśnie w tym stylu shabby chic. No i jak widać, tutaj fajnie razem pasują. Tutaj również możemy sobie w tym miejscu przykleić zdjęcie. Tutaj akurat nie, wsu- nie wsuwamy. Są stempelki jeszcze. I kolejna mata z babeczkami. Śliczne babeczki. I czarna z drugiej strony. I tutaj kolejna strona. Ostatnia. Znowu możemy sobie wsunąć matę albo zdjęcie. Piękne różyczki. I tutaj ostatnia już na okładce strona to jest kieszeń. I sobie można wsunąć na bok. Starałam się już tych stron y, jakoś bardzo nie ozdabiać, ponieważ papiery są same z siebie bardzo ozdobne. Też jakieś drobne elementy, sznureczki, właśnie kwiatuszki. Pierwsza wersja była taka, że zrobię sobie kompozycję kwiatową na okładce, ale tak naprawdę stwierdziłam, że już tych kwiatków jest tutaj tak dużo, <laughs> że już nie chciałabym go przeładować, nie było takiego zbytniego przepychu i, i zrezygnowałam. Ale to świetne jest po prostu te krople rosy, no, uwielbiam to. Oczywiście to jest glossy akcent. I to wszystko. Mam nadzieję, że cioci się spodoba album i sobie włożę jakieś pamiątkowe, fajne zdjęcia w, do niego. Bardzo dziękuję wszystkim. I dajcie znać, co myślicie o tym albumie, czy Wam się podoba, jakie macie uwagi. Odezwijcie się, <laughs> bardzo chętnie posłucham, co macie do powiedzenia. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do usłyszenia.